Wypadek lotu Ukraine International Airlines 752 jest najtragiczniejszą katastrofą lotniczą, jaka wydarzyła się na terytorium Iranu od 2005 roku. Zginęło w niej 176 osób, głównie obywateli Iranu, Kanady i Ukrainy. Ta tragedia z pewnością odbije się negatywnie na co najmniej kilku podmiotach i w pierwszej kolejności mógłbym tutaj wymienić samą linię Ukraine International Airlines, która od kilku lat boryka się z bardzo dużymi problemami finansowymi. W zasadzie trzeci rok z rzędu ona jest po prostu pod kreską. I dla tej linii lotniczej najgorsze, co się może teraz stać, to właśnie katastrofa lotnicza, bo ona bardzo podważa zaufanie pasażerów do operatora. Na to przecież pasażerowie są głównym źródłem dochodu dla linii lotniczej. A co więcej, linia traci w tym momencie cenny składnik floty. Musi więc reorganizować bardzo poważnie swoją siatkę połączeń. No w dalszej kolejności mogę tutaj wymienić także wśród tych negatywnie dotkniętych Iran jako państwo, gdyż jak wiemy, ze względu na nasilające się napięcia na linii Teheran-Waszyngton, sytuacja Iranu na arenie międzynarodowej jest w tym momencie bardzo kiepska. Chciałbym dodać, że bardzo wielu przewoźników lotniczych, w tym nasze polskie linie lotnicze LOT, zakazały swoim pilotom w ogóle wlatywanie w przestrzeń powietrzną Iranu w obawie o bezpieczeństwo pasażerów. Jeżeli więc na przykład okazałoby się w toku śledztwa, że Ukraine International Airlines 752 został trafiony omyłkowo rakietą balistyczną, może to jeszcze gorzej wpłynąć na i tak już kiepską reputację Iranu na arenie międzynarodowej. Co do samego Boeinga, no tutaj problem polega na tym, że ta firma już od roku boryka się z problemem uziemienia globalnej floty Boeingów 737 MAX. Wprawdzie ten samolot, który uległ katastrofie pod Teheranem, to był 737 Next Gen, czyli ta poprzednia linia. Jednakże, jeżeli na przykład w toku śledztwa okazałoby się, że w samolocie tkwi pewna wada techniczna, być może będzie konieczne usunięcie jej z całej floty Boeingów 737, które obecnie funkcjonują na całym świecie, a to jest kilkanaście tysięcy sztuk, bo jest to jeden z najpopularniejszych modeli samolotów obecnie funkcjonujących. Tak więc katastrofa może odbić się bardzo negatywnie także na Boeingu. Ale to, jakie rzeczywiście były przyczyny katastrofy, musimy poczekać do czasu zakończenia oficjalnego śledztwa. Dodam, że każda taka katastrofa budzi silne emocje i często też napięcia na arenie międzynarodowej, bo już dzisiaj słyszymy, że Iran bardzo niechętnie patrzy na kwestię oddania czarnych skrzynek z rejestratora lotów Stanom Zjednoczonych w celu analizy danych. Może dojść do takiej sytuacji, że państwa będą spierać się, które w ogóle będzie uprawnione do prowadzenia śledztwa, do wglądu do danych, ale więcej o tym w artykule na łamach portalu Obserwator Międzynarodowy.